Wracamy.
Our savior! Jakaś flaszeczka się należy.
Które są razem z nami na Drift Masters Grand Prix.
Tu upierdalałem. Tu upierdalałem też. O, patrzcie, ile tam jest miejsca do upierdalania. Zamykaj drzwi, ładować się! Ej, do środka! Zasłona dymna. Ciekawe, ile oleju przepala na sto kilometrów.
Ej, nawdychałam się. Ja pierdolę, nie.
Akwarium jedzie do Płocka na Drift Masters. Robimy sobie mikro złombol. Jest tu klimat, ale klimy brak, więc szyby w dół!
Dobra, może może...
O, sto dwadzieścia złapaliśmy.
Temperatura w normie, ciśnienie oleju w normie, paliwo mamy.
Jeszcze. Jeszcze. Nie, jakaś szmatka z tyłu.
Nie mam smaku.
O kurwa.
O, o, wariat. O, wariat. O, ale odjebałeś. Patrz, jaki żółty, to cytryn. On chyba malował tą samą farbą.
Bez kitu, ta sama farba.
Przyjeżdżamy do Płocka, a to Armagedon się zbliża.
Pogoda pokazuje, że będzie w nocy, w dzień napierdalać z burzą, w nocy napierdalać z burzą, a my nie mamy wycieraczek.
<laughs> Właśnie, zapomniałem.
Mówił Marcin.
Budmat myjnia bezdotykowa, proszę bardzo. Z rozmachem zrobili to. Na filmie będzie to wyglądać, że myjemy czysty samochód.
Ty, znowu wypadło ci dwa złote.
No, żyrowne jest.
Dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem stanowisk odkurzania i jedenaście do mycia.
Czekaj, raz, dwa.
Ale budmat ma rozmach. Dom, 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 dom.
O ile ludu. No szuka miejsca, ja też szukam miejsca. To jest
Poldon, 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 poldon. Chodź do płota, chodź, podejdź do, do płota.
Podejdź do, do płota.
Do płota, naprzeciwko.
Nie, do płota.
Emilia Tkaczyk i Bartek Laskus są w pobliżu.
O, Szymon! Niedźwiedź! Jakie o! Siema, siema, cześć i czołem. Jeszcze nie padało. Arek wytłumaczył wszystko? Okej, alright. O Jezu, E trzydzieści sześć na glebie, na Mastersach. O, goście V I P, tak to my. Chłopaki, macie nowe ciuszki?
No ja, media, media. Bo ja cytryn jestem medialnym człowiekiem. Bo ja cytryn jestem medialnym człowiekiem. Cytryn? To jest tak nawet opaska, nawet opaska mi tak mówi.
Niezły content.
There is no more incredible man on this earth.
Jo.
Czekaj. O kurwa. Dobra, idziemy, no. Co? Ej, zajebiście. Jakbym szedł na jakimś dywanie puchatym.
He created a man who became a monster.
Nagrywaj tam, nagrywaj tam. Co się stało? Panie Janie!
Tak nic nie widać.
No w sumie nie. Złożysz. Szacuneczek. Szacuneczek.
Seria lubi się powtarzać.
Co?
W Poznaniu wpadał grad. A tu jest deszcz.
Grad, tutaj pada deszcz.
Lubrykant podobnie.
Let's go! Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, a hundred percent reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's speed of the mic. Feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, time's picking it up. Let's go.
Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps. Put it together himself, and the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist. This is
Seria lubi się powtarzać.
Co?
W Poznaniu wpadał grad, a tu jest deszcz.
Grad, tutaj pada deszcz.
Lubrykant podobnie.
No one said, no one said, no one said
Co?
I said,
Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps. Put it together himself, and the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist. This is
This is No generalnie z bliżej nieokreślonego źródła. Wejściówki V I P, które są warte siedem, siedem baniek. Strefa V I P, czyli szama i alkohol za darmo. Ohohoho. Żarcie, żarcie. A ja mam inne pytanie, gdzie jest bar? <laughs> Taktyk. Adaś, najpierw coś zjedz.
Ja pier...
Zjedzone. Janie, co robimy?
Idziemy do baru.
Najlepszego baru, bo open baru. Ja mi dziękuję bardzo. O, przepraszam, przepraszam. Jasiu. A i ty też, Klaudynka, no kurczę, przepraszam. Myślałem, że to soczek. Okej, jesteśmy znowu w Polcie, tym razem wjedziemy, bo mamy zapewniony wjazd przez panią prezes.
Jedziemy.
Tak. Prowadzi klasykę polskiej motoryzacji?
Oprócz tego, że coś ci się pierdolą z tyłu światła, to
Sam się pierdolę.
my się też pierdolamy.
<laughs> Się czepia szczegółów.
I tam wychyl się.
Dobra. Ja mam mówić? <gasps> Korba odpadła! My do V I P-ów. Dziękuję. A po co? Na imprezę! <laughs> Daj mu!
Ojej.
Dobrze. O, o, James Dean, proszę bardzo. James Dean. O, troszkę skatował ten.
Jesteśmy pod V I P-ami. O, jak napierdalał gościu.
Dupę. To nie widziałem.
Jak przy bandzie, po prostu przy bandzie.
Przy bandzie. Oj! No pewnie, pewnie, tak. Jasne, najlepiej, no. Do roboty, do roboty, już. Dobra, jedź prosto. Ach. I tak drogi się... Już nagrywam.
Jest Szymon, jest Tak. Ale byłem pewny, że przejedziemy i zrobimy sobie okrążenie.
Szymon, masz na łyczka.
Pan wypierdala do tyłu.
A ty gdzie? Skąd się wziąłeś?
A, przyszedłem.
Yy, czekaj, jak to komentator dzisiaj powiedział, chyba ci się płyn chłodniczy zapalił.
Mam artefakt.
Mam artefakt. O nie! O nie! On był idealny! No bo widzicie, bo tu był wkręt, ale gdzieś od przeciążeń spowodowanych paleniem gumy gdzieś wypadł.
Jaki zdrowy pies! Runda druga! Runda druga! Runda druga!
Trochę przypał. Zobacz. Próbuj.
Serio? Mam próbować?
Próbuj, próbuj.
Eee, przewiduję wyniki. dwadzieścia procent, że się powiedzie.
Ja daję dziesięć.
No całkiem dużo.
Może w drugą stronę.
Skręć go.
Ja, dobra, zawijaj w drugą.
Idę na środek. To mnie nie przejedź.
Serio?
Dawaj.
Ale Marek w nogę napierdala. Siadaj. I robimy O S do tamtego i z powrotem.
Czekaj.
Moment, bo jest na dotarciu. Halo. Otwórz! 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 Chodź.
O!
Było warto.
Bang, bang, bang.
Cześć.
Selfie.
Co? O, jeszcze mam moksy.
Raz.
Shit, nigga. Oh my god. This is fucking crazy, man. Dawaj, przy samym wejściu. Hello.
Jebłem. Nie no.
Bang, bang. V I P, V I P. Co?
Woda!
Melon!
Woda!
Melon!
Woda!
Melon! Melon!
Woda!
Do czego, do czego to?
Do czoła.
Paruszki. Czekaj, czekaj, bo jak mu zamknę drzwi, to mu czoło przebije.
Ale nie przejebana jednak rzecz.
Nie śpi.
Empty glass make me feel sad. Very sad. Oh, full glass.
Jest jeszcze bateria?
Możemy powiedzieć śmiało, że jest godzina piąta trzydzieści i udało nam się w końcu dojechać do domu.
Halo? Halo? Dzień dobry. Tutaj do góry, do góry.
Halo?
Halo?
Proszę pani, jesteśmy już w domu.
No prawie.
No nie, no nie jest zainteresowany wstawaniem.
Spierdolone, wiesz, nie jest za wygodniejszym miejscem do spania. Ale Jimmy ma patyka! Jimmy ma patyka! Jimmy ma patyka! Jimmy, skąd wziąłeś takiego patyka? No Jimmy. Ej, gdzie, gdzie spierdalasz, Jimmy? Człowieku, szacunek, bo ja jedyne co pamiętam to, że wsiadam do samochodu i nic więcej.
Nie, nie, jeszcze marudziłeś, że zgubiłeś telefon.
No i ja ci go pomagałem szukać i ogólnie wróciliśmy.
No.
No i ogólnie to
Akcja ratunkowa poszukiwawcza twojego telefonu trwała czterdzieści minut i nawet się...
wyjebiście, no i go nie znaleźliśmy.
Tak.